Dla mnie to wielki honor, że dzisiaj mogę być w Ostrowcu Świętokrzyskim. Ta moja wizyta spowodowana jest informacją, jaką pozyskałem od pani radnej województwa świętokrzyskiego Magdaleny Zieleń i pana starosty Zbigniewa Dudy, że jest taka potrzeba w ostrowieckim hospicjum wsparcia w środki ochrony osobistej. I dlatego też zaangażowałem w to przedsięwzięcie pana Tomasza Andrzejewskiego.
I od posła, i od prezesa spółki Ekomedia, a także od radnej sejmiku i radnego powiatowego do Domu Ulgi w Cierpieniu imienia Jana Pawła drugiego trafiło sto litrów płynu do dezynfekcji oraz sto antybakteryjnych mydełek.
Pragnę zadeklarować, że to jest taki początek tego współdziałania w ramach, w ramach tych trudnych czasów, kiedy walczymy z zarazą.
Tak właśnie rozumiemy tą społeczną odpowiedzialność biznesu. Jeżeli jest takie zapotrzebowanie, staramy się na miarę posiadanych możliwości pomóc. No z drugiej strony również widząc zaangażowanie pana posła Krzysztofa Lipca, trudno odmówić, jeżeli jest taka prośba, żeby pomóc w potrzebie.
Nie tylko szpitale, również, również hospicja też wymagają pomocy w tak trudnym czasie i tutaj chciałem podziękować panu posłowi za to, że tak szybko zareagował na naszą prośbę, że możemy dzisiaj przekazać Państwu tą dobrą informację, że trafiają dary do naszego ostrowieckiego hospicjum. My jako radni powiatowi, miejscy czy wojewódzcy też staramy się pomagać hospicjum i to nie jest jedyna i ostatnia pomoc.
Radny Zbigniew Duda jest również inicjatorem przekazania dla podopiecznych hospicjum wody mineralnej od spółki Uzdrowisko Busko-Zdrój. Deklaracje kolejnej pomocy padają, a dyrektor placówki ksiądz Paweł Anioł dziękuje za tę inicjatywę i podkreśla wyjątkowość Ostrowieckiego Domu Ulgi w Cierpieniu imienia Jana Pawła drugiego.
Dotknęła nas, można powiedzieć, zaraza, a zarazem takie zjednoczenie dobrych serc, które widzą potrzebę człowieka i chcą dowartościować godność człowieka od poczęcia aż do naturalnej śmierci. I właśnie ten nasz dom taką rolę spełnia, bo realizuje, można powiedzieć, testament i nauczanie świętego Jana Pawła drugiego.
Za każdy dar, za deklarację pomocy padają słowa wdzięczności. Dotychczas Ostrowieckie Hospicjum wsparło trzech darczyńców.